Siema, siema widzowie, witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku, gdzie otwieramy jakieś cudowne rzeczy, openingi to właśnie to. I dziś otworzymy sobie jakieś rzeczy w League of Legends. Zacznijmy od tego, że mamy tutaj do czynienia z różnymi różnościami. <clears throat> I teraz, teraz właśnie stworzymy coś, albo otworzymy najpierw, nie no, stworzymy, stworzymy sobie za pomocą tokenów z grubej rury od razu niesamowite, cudowne, wspaniałe jajo, jajo rzadkie, jajo małych legend z serii jeden siedem. Tak właśnie, tak właśnie. Stwórzmy je sobie, wykujemy jajo ze znakiem zapytania, tak jest. I dostajemy skrzy- jako skrzynia, to, to jest właśnie jajo typu yy, skrzynia komponent. Dobrze, dodaj do łupów, tak jest i mamy tutaj jajo. Zacznijmy od otworzenia pierwszej skrzynki. Otworzymy ją tutaj, w tym miejscu i otrzymujemy Sejuani, wyglądająca świtu. Dobrze, niech wygląda jak świt i wygląda świtu też. Otworzymy sobie jeszcze jedną skrzyneczkę, nie tę, ale tę obok, nie tę, tę obok. Otwieramy, pyk! A w niej skrzynia hextech. Jak ona się tu zmieściła? Kolejna skrzynka. Dobrze. Rumble z dżungli? I klucz. Jak on się zmieścił w skrzynce w skrzynce? O co chodzi? Hmm. Dobrze, dobrze. To teraz, jak już otworzyliśmy dwie skrzyneczki, otworzymy sobie kapsułę bohaterów. A w kapsule Olaf i Mordekaiser. Dobrze, jeszcze, jeszcze raz, jeszcze raz otworzymy. Tak jest, właśnie tak możemy zrobić. Tu mamy Ryża, Katarinę i dziewięćdziesiąt niebieskiej esencji. Kto by się tego spodziewał? <clears throat> Otworzymy sobie kolejną skrzyneczkę. A tutaj w kolejnej skrzyneczce, skrzyneczka w skrzynce. Kto by się tego spodziewał? Właśnie tak. Tu jakiś kolejny, kurczę, Champion Shard. Dobra, dobra. I zacznijmy sobie może otwierać zaraz inne jakieś skrzyneczki, jakieś inne cuda. Maokai, dobrze. Ops- otworzymy sobie kapsułę patronu, patronów z serii pierwszej, z pierwszej serii. Otworzymy i tutaj czeka na nas Elise, seria pierwsza. Kennen, seria pierwsza. I dwieście pomarańczowej esencji. Dobrze, cieszymy się bardzo z tego powodu. Kapsuła honoru poziomu trzeciego. Chyba nadszedł czas na ekskluzywną dla honoru kapsułę, która zawiera fragmenty kluczy, odłamki bohaterów i skórkę totemu. Dobrze, trzy fragmenty kluczy.
trzysta niebieskiej esencji i totem Pentakill, trwała skórka totemu. No nieźle, przecież to jest niesamowite. Dobrze, stworzymy sobie kluczyk, a czemu by nie? Tak jest, stwarzajmy kluczyk. Cóż za niesamowite rzeczy tu się dzieją. Co jeszcze możemy zrobić? Możemy otworzyć kolejną skrzynkę ze skrzynki w skrzynce. Tak jest. I co? To jest niemożliwe. Już trzecia, trzecia skrzynka w skrzynce. I to chyba skrzynka w skrzynce, w skrzynce, w skrzynce, w skrzynce, w skrzynce. I jeszcze klucze do tego się tam mieszczą. Co my tu mamy? Totem El Poro. Niesamowite. Cóż za ek- ekskluzywny odłamek skórki totemu. Klucz. Kolejny kluczyk. Tak jest. No ten opening to normalnie przejdzie chyba do historii. Chociaż chyba już jeden taki był, że trzy razy już skrzynka w skrzynce się znalazła w skrzynce. Ja nie mogę. Otwieramy kolejną skrzynkę, a w niej korki w szybkiej furze. Dobrze, niech będzie i Koras. Koras niech będzie. I otwieramy kolejną skrzynkę. A tutaj jasny odłamek bohatera Bart. Tak właśnie jest. Otworzymy sobie jeszcze kulę Clash za piąte miejsce. I tutaj czeka na nas logo Totem. Totem Pingus Surfera. No niezły totem, odłamek skórki totemu, tak właśnie jest. I ikonka Diany Krwawego Księżyca. Dobrze, dobrze, tak jest, o to właśnie chodzi. Otworzymy sobie emotkę oczywiście, sobie otworzymy. Otwórz emotkę, a tutaj w emotce czeka na nas znak miłości, trwała emotka. Dobrze, cieszymy się bardzo z tego powodu. O, teraz sobie wejdziemy w tokeny piątego poziomu honoru, a tutaj, tutaj wiadomo co sobie zrobimy. Różowy, średniowieczny Twitch, barwa ametystowa plus ikona. Tak jest, ta, to sobie właśnie zrobimy do Twitchora, wykujemy. I mamy ikonę ametystowej barwy średniowiecznego Twitcha. O tak. Dobrze jest. Co? Co jest? Mogę dalej go zrobić? Drugą? Coś się chyba zbagowało. Coś się chyba zbagowało. Wejdę sobie tutaj i mam już ametystowy. Ametystowego Twitcha. I tutaj mam tego drugiego. To jest ten drugi i on jest tu. Dobra. I teraz w takim razie, jak już mam oba, oba, obie chromy do Twitcha, sobie wejdę od razu, wejdę sobie sprawdzić, tak. Tyły inch, tak, wchodzimy tutaj. Skórki, tak. Wchodzimy sobie w średniowiecznego pajaca i nie mamy możliwości sprawdzić, czy, czy mamy. Ale może tutaj, jak wejdziemy w skórki, albo, albo o, o barwy, barwy, tak jest, barwy. I wejdziemy sobie Twitch, tyły inch.
I mamy tutaj dwie barwy. Średniowieczny Twitch, niebieski i teraz ametystowy, tak? Różowy, ametystowy, dwie barwy. O to właśnie chodzi. Dobrze, dobrze. Wszystko gra, wszystko gra. Ale dziwne to jest, dziwne. Y otworzymy sobie kolejną skrzyneczkę, a w niej, w tej skrzyneczce znajdziemy nic innego jak właśnie totem wzmacniający optykę. Kto by się tego spodziewał? Ja na pewno. Odłamek skórki totemu. Tak właśnie jest. sto pięćdziesiąt pomarańczowej esencji. Nie jakiejś fioletowej, nie jakiejś niebieskiej. Właśnie pomarańczowej. Pomarańczowa esencja jest dla nas niesamowicie ciekawym zasobem. Otwieramy kapsułę bohaterów i widzimy Jaxa, odłamek bohatera. Tak właśnie jest. I jeszcze raz, jeszcze raz otworzymy sobie i Shaco, ryżu i dziewięćdziesiąt niebieskiej esencji. Dobrze, niech tak będzie. Chyba nadszedł czas, widzowie, na kulę księżycowej bestii dwa tysiące dwudziesty pierwszy. Uwaga! Otwieramy kulę, a w niej niesamowity władca Malzahar, odłamek skórki i nic więcej. Uhu! <laughs> O tak! Otwieramy kolejną skrzyneczkę. Kolejna skrzyneczka przyniesie nam łup taki, jakiego jeszcze nie widzieliśmy, czyli marmurowego Malphite'a. Nie widzieliśmy go, oj nie. Raczej go nie będziemy robić. Nie, nie, nie tym razem. Otworzymy sobie w takim razie kapsułę, a w niej Warwick Shen. I dziewięćdziesiąt niebieskiej esencji. Dobrze, niech i tak będzie. Otworzymy sobie kolejną kapsułę bohaterów i widzimy Korasa i Nasusa. Otworzymy sobie skrzyneczkę, skrzyneczkę niesamowitości, a w skrzyneczce niesamowitości piekielny Mordekaiser, skórka, którą już posiadam, nie będzie mi do niczego potrzebny ten szardzik, ten odłamek. I otwieramy kolejną, kolejną skrzynę, a tutaj Xin Zhao, Xin Zhao, z walczących królestw, epicki odłamek skórki, dobrze jest, niech i tak będzie. Otworzymy wspaniałą kapsułę bohaterów, która przyniesie nam Kamilę, Karmę i Tarika. Wow, wow, wow. No nieźle. Kolejna skrzyneczka, już przedostatnia. No chyba że wiadomo, co się stanie. Wypadnie nam skrzyneczka w skrzynce. Znajdziemy skrzyneczkę w skrzynce, która nie wiadomo jak tam się mogła znaleźć. Otworzymy sobie zatem kapsułę bohaterów. Tak jest, kapsuła bohaterów do boju. I widzimy trolla naszego wspaniałego, Sivir i dziewięćdziesiąt niebieskiej esencji. Wow, wow, wow. Otworzymy sobie w takim razie jeszcze skrzyneczkę. Nie, kulę Clash sobie otworzymy, tak jest. Kula Clash do boju, piąte miejsce. Baron Nashor. Baron Nashor, widzowie. A skoro Baron Nashor, O, ja cię kręcę, widzowie. Jeśli, jeśli, jeśli były jakieś, kurcze, no teraz widzę, jeśli były jakieś takie nieprzyjemności, jak troszkę lagi, nie przejmujcie się. Też nie lubię tego słowa, bo to lagi. Totem Gwiazdy Popu, niesamowity, piękny, wspaniały, ikona Fiza Tygodnia Oceanu. Tak jest, mamy nową ikonę. O tak, właśnie o to chodzi. Co my tu jeszcze mamy? Mamy tutaj kapsułę patronów z pierwszej serii, Koras seria pierwsza, Eko seria pierwsza i dwieście pomarańczowej esencji. Dobrze, niech i tak będzie. Otwieramy ostatnią skrzyneczkę, a w niej znajduje się Zyra, odłamek bohatera. O tak, tego właśnie potrzebowałem. Uwaga, przed nami jajo, rzadkie jajo małych legend z serii jeden siedem. Spraw sobie małą legendę, jajo, z którego wykluje się jakaś odmiana małej legendy z serii jeden, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć lub siedem, siódmej. <laughs> Każde jajo da ci nową odmianę lub podniesie poziom odmiany, którą już posiadasz, dopóki nie zbierzesz ich wszystkich. Małych legend można używać tylko w T F T i Aramie. W T F T i Aramie, dobrze. Uwaga. Otwieramy jajo, a w jaju... Cóż za animacja. A w jaju ptasi rycerz Pingu! Trwała mała legenda! Widzowie, no tego to się świat nie spodziewał. Wspaniały pingwin z bandaną, z mieczem drewnianym. Będzie dowodził oddziałami wszystkich czempionów na bordzie w Teamfight Tactics. Odblokuj na stałe. Tak jest. Mamy to. Co my tu jeszcze możemy zrobić? Na pewno możemy zrobić, uwaga, uwaga, skina do, do Yuumi oczywiście, do Yuumi, bo mamy tutaj skina do Yuumi. Gdybyście nie widzieli, tutaj jest skin do, skin do Yuumi i trzeba go ulepszyć do trwałej skórki. Tak właśnie jest. Ulepszymy, wydamy pomarańczową esencję. I już będzie z nami skin do Yuumi. Cyk. Łamaczka serc Yuumi, epickie, trwała skórka. Cóż za normalnie niesamowicie język polski wszedł za mocno w tego Lola. Odblokuj na stałe, tak właśnie jest. I cieszymy się z tego właśnie powodzenia. No nie ma co, to jest super sprawa. Mam nadzieję, widzowie, że opening wam się podobał. Jeśli tak, no to zapraszam do oglądania innych openingów. Tak właśnie jest. I widzimy się w następnym odcinku openingów, mam nadzieję, albo jeszcze innych rzeczy. A tymczasem trzymajcie się, do zobaczenia. Siema, siema.